Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Ludzie, zwariowaliśmy i rozdajemy szmal.
Rozdajemy pieniąchy, pieniądze, pieniądzunie, pieniążki, jakkolwiek to nazwiecie, są pieniądze do wzięcia.
Ale od razu mówimy, że to nie jest tak po prostu, że zadzwonicie, słuchajcie, potrzebna nam kasa, w związku z tym tutaj jest mój numer konta, tylko musicie się troszeczkę postarać, bo
Tak, bo mamy konkurs, My Europa ten konkurs się nazywa. Konkurs, który będzie wymagał troszeczkę waszego zaangażowania i wtedy właśnie, jak się zaangażujecie, dostaniecie tą kasę.
jest to konkurs na stworzenie scenariusza wydarzenia lokalnego, które ma na celu promocję wartości europejskich, ale przede wszystkim promocję, zachęcenie tego, żeby wasi mieszkańcy waszej miejscowości tłumnie poszli do wyborów do Parlamentu Europejskiego.
Tak jest, a przy okazji, żeby dowiedzieli się o wartościach przede wszystkim europejskich i tej istocie tego, że Polska jest członkiem właśnie Unii Europejskiej. Proszę.
Może wziąć udział w konkursie właściwie każdy, bo to jest konkurs i dla NGO-sów, ale również dla grup nieformalnych, dla pojedynczych osób, jeżeli zbiorą wokół siebie osoby, które będą chciały pomóc, w związku z czym nie ma tutaj żadnych ograniczeń.
Tak, konkurs polega na tym, że po prostu napiszecie scenariusz, jak takie wydarzenie lokalne u Was na wsi, w miasteczku, na dzielnicy jakiegoś miasta, w którym mieszkacie na przykład, mogłoby wyglądać. Kto przyjdzie, kogo zapraszacie, jaką orkiestrę, jaki zespół muzyczny, jakie na przykład, nie wiem, baloniki na druciku chcielibyście, żeby również były. No, opiszcie to wszystko w scenariuszu, a my wybierzemy te najlepsze i tutaj teraz Wam powiemy, o jakie pieniądze możecie zawalczyć.
Przewidujemy aż 15 nagród, 5 pierwszych nagród równorzędnych i tutaj będzie kwota dofinansowania łącznie 5000 zł, zakołapoćkałam się. 5 równorzędnych drugich nagród po 4000 zł i 5 równorzędnych trzecich po 3000 zł.
Tak jest, więc forsa jest, pieniądze są, trzeba przyjść, wziąć i zrobić coś fajnego dla Polski, dla Unii Europejskiej. Pokażmy się, że możemy, potrafimy. To jest naprawdę proste.
To, co istotne, termin zgłoszeń upływa 24 marca, więc czasu nie zostało aż tak bardzo dużo, spieszcie się. Natomiast te osoby, które wygrają ten konkurs, będą musiały przeprowadzić to wydarzenie pomiędzy 25 kwietnia a 30 maja.
Nic nie dodaję, zapraszam serdecznie.
Wszystkie szczegóły na stronie
www.konkurs.fad.ngo.
Tada!
Tarą. No dobrze, kilka razy się zakołapoćkałam, trudno.